Od nauk humanistycznych, przez kierunki techniczne, medyczne, aż po artystyczne. Województwo łódzkie to wiele możliwości kształcenia na uczelniach wyższych. Każdy może znaleźć coś dla siebie i rozwijać swoje pasje oraz zainteresowania. Z uczelni w naszym regionie co roku wychodzi kilkanaście tysięcy absolwentów. Mamy tutaj osiem uczelni publicznych, dwadzieścia niepublicznych oraz wiele filii i ośrodków zamiejscowych innych polskich uczelni. To nowoczesne kierunki kształcenia, dostosowane do aktualnych potrzeb rynku pracy. To ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy młodych, zdolnych ludzi, w tym około dziewięć tysięcy studentów z zagranicy, którzy tworzą ogromny potencjał naszego województwa. Uczelnie w regionie inwestują w nowoczesną infrastrukturę dydaktyczną, laboratoria, pracownie specjalistyczne, biblioteki czy centra sportowe i kulturalne. Wykwalifikowana kadra naukowa gwarantuje wysoki poziom nauczania, a szeroka współpraca międzynarodowa to wiele okazji dla studentów i wykładowców do poszerzania swoich horyzontów i podążania za światowymi trendami. Bliska współpraca uczelni z lokalnym biznesem pozwala studentom na zdobywanie praktycznego doświadczenia już podczas nauki. Na terenie województwa organizowane są wydarzenia, w ramach których odbywają się targi pracy. Wiele firm oferuje praktyki i staże, które często przekształcają się w pełnoprawne stanowiska pracy po ukończeniu studiów. Na uczelniach realizowane są projekty badawcze wykorzystywane następnie komercyjnie. Ma to szczególne znaczenie w obecnej nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej, która dąży do tworzenia gospodarki bazującej na wiedzy. Promuje współdziałanie między jednostkami naukowymi a przedsiębiorstwami, skuteczność przenoszenia badań naukowych na rynek oraz kooperację pomiędzy firmami a instytucjami wspierającymi biznes. Województwo łódzkie to idealne miejsce do studiowania, budowania kariery naukowej i realizowania projektów badawczych. Nasze uczelnie oferują nowoczesne programy nauczania, a współpraca z biznesem pozwala na przygotowanie do realnych wyzwań rynku pracy. Województwo łódzkie. Dla biznesu, nauki i pracy.